Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy sobie o nowych formacjach ustawień drużyny obronnej. Jak już pewnie część z Was zauważyła, weszły nowe formacje ustawień obronnych, czyli nie do końca wiadomo, co trafimy w najeździe. Do tej pory było to oczywiste, formacja była tylko jedna, litera taka V, tank i pozostałe cztery postacie. W tej chwili się to trochę pozmieniało. Dużo do mnie piszecie, żebym nagrał o tym filmik, więc krótki filmik o tym nagram. Nie każdy wie, gdzie to się zmienia. Otóż, aby móc zmienić formację obronną, musicie mieć Akademię Bohaterów i w nią sobie wejść. Jak wejdziecie w Akademię Bohaterów, czyli wciśniecie wyszkol, pokazuje wam się u góry formacja. Na razie jest beta, bo podobno jest to jakaś tam forma testowa. Gdzieś tam słyszałem, że ci beta testerzy się powysypywali, są tam jakieś chryje wewnętrzne, więc może dlatego beta została ogólnie wprowadzona, a nie w becie. No, chociaż tu już była ta formacja, te formacje były testowane od długiego czasu jakby w podstawowej becie, bo ja już wiele miesięcy temu, chyba ponad pół roku temu miałem pierwszy filmik o tym, gdzieś tam gdzieś to się przewinęło i de facto ten filmik został w ciągu 24 godzin zablokowany przez Small Giants jako treści, które wychodzą, a wyjść nie powinny. Ale to jest nieistotne na tą chwilę. Wchodzimy sobie w formację beta i co tutaj mamy? Mamy cztery formacje obronne, które możemy sobie ustawić. To jest formacja standardowa, czyli tank z przodu, dwójeczka, czwóreczka po bokach i najbardziej schowana jedynka i piątka. Tak to wyglądało przynajmniej mniej więcej do tej pory. W tej chwili doszły dodatkowe trzy formacje, czyli formacja odwrotna, czyli litera V w drugą stronę, formacja podwójna, czyli postacie stojące dwójka i czwórka w pierwszym rzędzie, 1, 3 i 5 w rzędzie drugim oraz podwójna odwrotna, czyli taka jakby litera, ja na to mówię litera M, na to można powiedzieć litera W, bo ona tak widzicie wygląda trochę jak litera W. Takie ustawienia, te zmiany stawiają na głowie całą taktykę Small Giants. Ja się nie wypowiadam, czy to jest dobre, czy to jest złe, może być to powiew świeżości, ale na pewno jest to duże utrudnienie dla graczy atakujących, duże ułatwienie dla atakująco broniących. Dlaczego? Dlatego, że w tym momencie, kiedy mieliśmy takie ustawienie, to zakładaliśmy, ok, jest, dajmy na to, nie wiem, żółty tank, jakieś reszta pobocznych, to stałą taktyką było, że szło się 4 plus 1 lub monokolorem na żółtego tanka fioletowym, wykańczało się środek, potem całą resztę. Ale w tej chwili widzimy, że ktoś, inaczej, widzimy, jakie ktoś ma 5 postaci w obronie, ale kompletnie nie widzimy tego, jakie on ma ustawienie. Więc możemy pójść na przykład fioletowym tankiem, a się okaże, że to jest formacja odwrotna albo formacja podwójna, gdzie tutaj trójka jest z przodu, a tutaj trójka jest z tyłu. I ten nasz żółty atak ma się jak pięść do nosa, bo na przykład tu będą postawione fioletowe.
Więc to stawia na głowie całą taktykę. Ja myślę, że to może być fajna rzecz. Znaczy na pewno będzie trochę irytująca, bo można się nieźle, nieźle nadziać. Na pewno będzie mocno utrudniająca. Tak jak powiedziałem, utrudniająca atakowi, niekoniecznie obronie. Tylko, no mówię, to jest in plus dla obrony, nie dla ataku. Więc, no nie wiem, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Pamiętajcie, że do każdej taktyki trzeba inaczej dobierać postacie. No jakby standardowej nie będę omawiał, bo gramy na standardowej taktyce od wielu, wielu lat albo miesięcy, nie wiem jak gracie, więc to sobie jakby powinno, ale na przykład taktyka odwrotna powoduje, że jakieś w miarę szybkie postacie powinny być tutaj gdzieś, tak? Bo one będą się najszybciej ładowały. Myślę, że tutaj najszybciej będzie się ładowała dwójka, czwórka, jedynka, piątka. Ta trójka będzie się ładowała najwolniej. W takiej postaci, no to tu z kolei można pójść na dwa tanki. Można dać na przykład jakiegoś Heimdala i Tellurię, dajmy na to, co już będzie mega ciężkie do przejścia. A 1, 3, 5 dać sobie jakichś snajperów, którzy się będą szybko ładowali, ponieważ w nich klocki praktycznie nie będą leciały na początku. Więc to nie mogą być postacie wolne, bo jak damy na jedynkę, trójkę lub piątkę postacie wolne, to w mojej opinii, kurczę, nie wiem, ale prędzej krasnal na bicyklu dojedzie na Antarktydę niż odpalą one po prostu jako wolne, jak damy tam jakiegoś Azlara czy kogokolwiek innego wolnego, tak? To samo przy podwójnej odwrotnej. Tutaj dajemy, możemy pójść sobie w trzy tanki na przykład. Dowolnie. Tutaj za krótko to trwa, a ja jak wiecie gram w tej chwili bardzo mało, o ile nie powiedziałbym, że w ogóle. Więc nie będę się też wymądrzał. Może posłuchacie kogoś innego, kto będzie mówił mądrzejsze rzeczy. Natomiast no musicie sobie rozpracować, jakie postacie dawać. To nie jest już takie proste. Do każdej formacji według mnie trzeba wymyślić sobie inną taktykę. Inaczej dać postacie, inaczej rozlokować postacie wolne, inaczej rozlokować postacie szybkie. Inaczej dać tanków, inaczej dać kogo? Narzucających statusy, to właśnie chciałem powiedzieć. <laughs> Bo oni się będą inaczej sprawowali. No tutaj się sprawują na dwójce i czwórce takie postacie jak, no nie wiem, dajmy na to, kto tam narzuca, Wela czy Siewca. Sprawuje się całkiem nieźle, bo oni dosyć szybko odpalą, no ale jak damy ich gdzieś indziej przy jakimś tutaj odpalą jeszcze szybciej, ale tutaj z kolei na trójce dać tanka kompletnie nie ma to znaczenia. To jest w ogóle jak ta formacja, to jest w ogóle taka formacja bez tanka dla mnie trochę. No bo ja nie wiem, gdzie tu miałbym dać tanka na, nie wiem, na jedynkę, dwójkę, trójkę, czwórkę. Tą formację trzeba rozkminić ewidentnie. Tutaj tanki, tutaj jest trochę prościej w literze W, jak ja to nazywam, bo ja bym tutaj dał ewidentnie dwójkę i czwórkę tanki, narzucaczy i walaczy, czyli takie postacie mocno atakujące, ale ze słabą obroną, to też jest fajne. Dajcie na 1, 3, 5, bo one są osłaniane wtedy przez 2 i 4. I to jest wtedy spoko. Podwójna, tu można dać trzech tanków i tutaj z kolei dwóch jakichś mniejszych. No, musicie pokombinować. Mnie się ta zmiana podoba osobiście.
Poza całą masą rzeczy, która mi się nie podoba, ale ta zmiana mi się podoba. Ona wprowadzi trochę świeżości, jak powiedziałem. Myślę, że to może być fajne rozwiązanie, ale jak wszystko, to wyjdzie w praktyce. Tak, dajmy sobie na przykład, no ale czekajcie, zobaczmy, jak my sobie możemy zrobić. Zobaczmy sobie na przykład odwrotną formację, zastosujmy. Na pewno formacja zmienić tylko raz, tylko raz dziennie mogę zmienić. Nie doczytałem, trochę za szybko to w takim razie zrobiłem. No ale dobra, zobaczymy. Już nie mogę zmienić tego. Widzicie, czyli dodatkowa informacja. Formację można zmienić raz dziennie i mam odnowienie za dwa, znaczy może inaczej, nie raz dziennie, tylko można zmienić co 24 godziny. To jakby jest różnica, bo raz dziennie to mogę zmienić o 23:59 i potem o 0:01 to też będzie raz dziennie, nie mogę tak zrobić. Czyli formację możemy zmieniać raz na 24 godziny. To jest informacja. Beta będzie jeszcze przez 25 dni testowana, zobaczymy, co oni potem powiedzą. Ale teraz zobaczmy, jak my sobie byśmy poszli w edytuj drużynę, ale tu pewnie nie można teraz zobaczyć, jak my tą drużynę mamy. Ale teraz mam formację odwrotną, to czekajcie, dałbym sobie teraz... Tylko najgorzej, że ja jej chyba nie będę mógł zobaczyć. Dałbym tak, Alfrikę, tak i tak, i tu byśmy dali... Co tu mieliśmy? Kto wie, co tu miałem? Goddammit, zielonego jakiegoś miałem, nie? A co miałem zielonego? Nie mam zielonego <laughs> pojęcia, co ja tu miałem zielonego. Aaaa! Co ja tu mogłem mieć? No widzicie, nie gram w ogóle, więc nawet nie wiem, jakimi postaciami dysponuję. No nie wiem, niech sobie będzie ten, chociaż... Dobra. Gotowe. Szkoda, że nie można zobaczyć tej formacji, jak ona stoi tutaj. To jest taki minusik troszku. Bo to by się przydało, żeby móc zobaczyć tą swoją formację, sprawdzić. Czy tu możemy to gdzieś zrobić? A zobaczymy, poszukamy, bo może akurat można, ale formacja no ewidentnie nie. A to jest minus. No, funkcja jest dopracowana, może ulegać zmianom, tak. Typowy bełkot. I tu nic więcej nie możemy zrobić. Czy nie możemy wejść i zobaczyć, jak wygląda moja formacja, dopóki sobie ktoś mnie nie zaatakuje po prostu. No to też jest ciekawe. To też jest ciekawe. A jeszcze tylko sprawdzimy na przykład sobie. Tutaj omawiany ostatnio bitwa, dajmy na to tak. Bitwa, bitwa, iry bitwa. Sprawdzimy sobie, jak inni mają formację, czy mają pozmieniane. No tak, to jest, widzicie, formacja w kształcie litery W, ta, o której mówiłem, czyli ja bym tutaj dał dwóch tanków i trzech atakujących.
Zmienia to postać rzeczy. Zobaczcie, ja dopracowywałem, dobierałem w tej chwili pod kolor niebieskiego tanka, czyli zakładałem, że oni mają tanka niebieskiego, a się okazało, że nie mają tanka niebieskiego, bo niebieski jest schowany z tyłu i cała moja taktyka w tym momencie psu, za przeproszeniem, w 4 litery mogę sobie wsadzić. To jest właśnie ta różnica, to są te takie niedogodności, bo nie jesteśmy w stanie sprawdzić, jaką kto ma formację, zanim jej sobie nie odpalimy i jego nie zaatakujemy. To ciekawostka. No jak widzicie, nie wiem, jakie macie zdanie na ten temat, natomiast mówię, no mnie póki co się to podoba. Wolałbym, żeby ona nie odpaliła jednak, ale odpaliła. Mędzina. A to podoba mi się mniej już znacznie. Tu trzeba by Baldurka ściągnąć. Och, nie zdążyłem Baldurka ściągnąć. No to mi się nagle skomplikowało. Trochę to lekceważę, ale traktuję to na zasadzie testów, a nie powinienem. Bo to tylko walka między swoimi oczywiście. W końcu poszedł niebieski. Dobra. Tu już Baldur się zaczyna rozkręcać, ale niech on się rozkręca. Tylko dajcie mi trochę zielonego. No widzicie, więc minusem tego jest to, że ta gra stała się w tej chwili kompletnie nieprzewidywalna, czyli nie mamy opcji w ogóle dobierania sobie drużyny atakującej pod drużynę broniącą, bo nie wiemy, co będzie się broniło. Minusem jest też to, że dodatkowo te postacie mają dalej bonusy, które miały wcześniej, czyli te bonusy, te 20% dodatkowe, które gdzieś tam sobie ma drużyna broniąca, to one dalej jest, więc mocno dokoksowano obronę. Te ataki mogą być dużo, dużo trudniejsze. Trochę eliminuje się w tym momencie, gdzie nie zaatakujesz, trochę eliminuje się w tym momencie też możliwość nie wiem, co chciałem powiedzieć. Zająłem się grą i czego możliwość może się eliminować, kto wie. Ja sobie tutaj walę delikatnie, Baldur znowu odpali, więc znowu się dokoksuje, no ale dobra. Mniejsza z tym. Na razie sobie polecimy tak. Eliminuje się możliwość, już wiem, przypomniałem sobie, eliminuje się możliwość dobierania, to co mówiłem wcześniej, dobierania ataku pod obronę, bo nie wiemy co. W tej chwili to może być jak kulą płotną. My wybieramy pod tanka kolor 4+1, czyli eliminuje się możliwość, a właściwie stara się chyba wykluczyć, możliwe, że to jest jakby cel, stara się wykluczyć możliwość atakowania właśnie 4+1, czy tam monokolorem, bo można kompletnie się nie wstrzelić. Ja podejrzewam, że tutaj każdy w tej chwili będzie miał, jakąś inną obronę. Zobaczmy, jak Maniniu. Bitwa.
Zobaczcie, no teraz powinien... Ale nie, dobra, widzicie, tu jest napisane jednak, jaka to jest formacja. Czyli to był mój błąd. Widzicie, ja to dopiero pierwszy raz rozkminiam, więc nie wiedziałem. Czyli my mamy jednak możliwość zobaczenia, w jakiej formacji stoją drużyny. To zobaczmy, czekajcie, tu mam napisane, a czy mam napisane, jak będziemy atakowali na przykład, gdzie tam się tam atakowało? Tutaj się atakowało? Na turnieju jest napisane, w turnieju nie biorę udziału. Najazdy. Ogólny turniej, dolać turniej. Znajdź przeciwnika. Tak, czyli są opisane, jest opisany rodzaj formacji, czyli jednak nie wprowadzono tego elementu zaskoczenia. A to trochę słabo. Według mnie menu, poczekajcie, jeszcze sobie zobaczymy tu, kto mnie atakował i zobaczymy, jak możemy pomścić. Tak, wszędzie jest napisane, jaka jest formacja. Czyli formacja odwrotna, czyli V. Tak, czyli tutaj dobrze by było pójść czerwonym. Na przykład kolorem. Chyba. Zobaczymy sobie. Spróbujemy tak na szybkiego. Może najwyżej nie przetoczymy tej walki do końca. Ja bym chyba wolał, żeby to była taka trochę forma zaskoczenia, bo to by trochę tej świeżości wniosło. W tym momencie dalej można się dostosowywać do formacji. No nie wiem, co jest lepsze, co jest gorsze tak naprawdę. No trzeba by to przeanalizować. No i tak, tak jak powiedziałem, tutaj dobry był ten kolor czerwony. Szkoda, że go nie ma. I podejrzewam, że go wcale nie będzie. No właśnie. Nie zapowiada się, aby on nam tutaj miał jakoś specjalnie pomóc. Na pewno daje to te dodatkowe możliwości dają więcej kombinacji ustawień, bo postacie zaczynają nabierać zupełnie innych możliwości, zupełnie inaczej można je zastosować. Można dużo fajniej nimi zagrać, bo mówię, bo już można grać na dwa tanki na przykład chociażby, co jest mega dużym plusem. Co tam się uleczyło? Uleczyło, jeszcze dało, ojejku, przyspieszenie many. Całe szczęście tutaj mamy unik. My tu zaraz się sami przejdziemy na kontrze, co jest jakby normalne. Zobaczymy, co tutaj nam wymyślą. Ale zobaczcie, jak trudno się walczy. Niby mam klocków czerwonych naprawdę dużo tutaj miałem, a wcale nie jest tak kolorowo, nie? Dajmy tak, bo może to jest klucz, żeby tą małpę wywalić. Tu przejedziemy się niestety na kontrze mocno. Właśnie. Tu przejedziemy się też na kontrze. Trochę celowo to robię. Jakby nie ma dla mnie znaczenia te małe punkciki. Patrzę, jak to się rozgrywa wszystko. Zobaczcie, formacja odwrotna, dużo trudniej się walczy. Nie ma typowego tanka. Pójście kolorem, mimo że było tutaj dwóch zielonych, kompletnie mi nic nie dało. A klocki miałem bardzo dobre. Czyli mimo wszystko jest ta obrona dużo lepsza, a atak ma dużo, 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 dużo trudniej. Jest kolosalna różnica w ataku. W momencie, kiedy byłaby to normalna formacja, to byłoby trochę łatwiej.
No dobra, ja zobaczę, jeszcze sobie dałem formację odwrotną, ustawiłem, mogę ją zmienić tylko raz dziennie, więc dałem taką, jak jest tutaj. Ucieczka tu nie ma sensu, bo tu nie chodziło o to, żeby wygrać czy przegrać. Ale teraz zobaczmy sobie, czy warto nam zmienić nasze ustawienie. Bohaterowie, edytuj drużynę. Ta drużyna nasza wygląda w taki sposób. Czyli najwięcej dostają tak naprawdę... Gdzie ta moja broniąca? Tutaj. No to można tak zostawić. Ta Alfrike będzie trochę dostawała energii. Vela i Drakefong będą tutaj trochę będą działali. Nie wiem, czy jest sens dawać tutaj siewcę. No ale dobra. Ja bym tak zostawił i jestem ciekawy, jak mnie będą atakowali. Słuchajcie, to tyle odnośnie formacji obronnych. Reasumując, zmieniamy je w Akademii. Jeśli ktoś nie ma Akademii, no to wypada ją postawić. Zmieniamy ją w formacjach beta. Przy ataku widzimy, jaką kto ma formację. Trzeba zapamiętać, jak te formacje się nazywają, żeby do tego dostosowywać obrony, czyli przypominam, standardowa, czyli normalna, odwrotna, czyli odwrócona litera V, podwójna to jest litera W i podwójna odwrotna, czyli litera M. Dosyć proste do zapamiętania, myślę, że każdy sobie z tym poradzi. No i cóż, zmieniajcie swoje formacje. Odbierzemy to, co możemy odebrać. Zmieniajcie swoje formacje i patrzcie, jak atakujecie kogoś innego, tak jak tutaj. Najazdy. Jaką ma formację i do tego się ustawiajcie. No, najłatwiej myślę, że atakować mimo wszystko tych z tą standardową formacją. No a najtrudniej będzie atakować tą całą resztę. Do momentu, do którego tego nie poznamy. Tyle ode mnie. Krótko, zwięźle na temat. Trochę tak spod dużego palca muszę przyznać, bo nie przygotowałem się specjalnie do tego materiału, po prostu włączyłem i na bieżąco uczyłem się razem z wami. Mam nadzieję, że się nauczyliśmy wszyscy czegoś nowego. Miłego dnia, miłego wieczoru, miłego popołudnia. Trzymajcie się, cześć!